Cześć, witajcie na kanale Zielonego Zagonka. E, dzisiaj porozmawiamy o lotionie, który możemy wykonać z kwiatów czarnego bzu. Jeżeli Wam się spodoba, kliknijcie paluszek w górkę, <laughs> paluszek w górkę, e, a, e, i subskrybujcie kanał. E, czarny bez i mleko. Mleko. E, my często zapominamy, w sumie nie używamy, mało która z nas używa mleko do pielęgnacji urody, a szkoda. A szkoda, już Kleopatra wiedziała, że mleko jest wspaniałe, regenerujące, odżywcze. Jeżeli nie używamy mleka zwierzęcego, możemy sięgnąć po mleko kokosowe, bądź też mleko z migdałów. One tak samo mają fajne właściwości. Nie zapominajcie o tym mleku, gdyż e, naprawdę przyda nam się naszej cerze, odżywi ją i zregeneruje. Co potrzebujemy? Bez, tak jak wspomniałam kiedyś, e, ma działanie e, rozjaśniające cerę, tak? Rozjaśnia cerę, regeneruje ją, e, wy, po prostu sprawia, że ona napina się delikatnie, dlatego warto go używać, <laughs> warto go używać. W połączeniu z mlekiem e, naprawdę bardzo fajnie odżywi naszą skórę również. E, Dawniej kobiety tworzyły taką wodę brzozową, o której dowiecie się też e, w, nie, w jednym z filmów, dlatego subskrybujcie nasz kanał, e, ten kanał Zielonego Zagonka. E, I co robimy? Po prostu obdzieramy kwiatuszki czarnego bzu do pojemnika. I tutaj mam wrzące mleko kozie i tym wrzącym mlekiem zalewamy to wszystko w ten sposób i odstawiamy na pięć godzin, lepiej w chłodne miejsce, do lodówki, żeby to wszystko fajnie się wzięło i zmacerowało. I teraz co? Jak to używamy i jak to przechowujemy? Taki lotion przechowujemy w lodówce do siedmiu dni, w szczelnie zamkniętym pojemniku, najlepiej w słoiczku, ewentualnie w buteleczce. Dzięki temu nie nabierze ono zapachu, nie, nie, nie wsiąknie ono nieprzyjemnego zapachu lodówki, nie chcemy tego. I co? I jak to używamy? Na czystą, oczyszczoną skórę bierzemy i nakładamy wacikiem taki lotion i zostawiamy. Zostawiamy. Jeżeli czujemy, i teraz tutaj dziewczyny, to jest bardzo istotna sprawa, obserwujcie swoją skórę. Jeżeli czujecie, że skóra się za bardzo napina albo dzieje się z nią coś nie tak, to po prostu zmyjcie ten, ten lotion. Jeżeli zauważycie, że skóra nic nie reaguje, że jest odżywiona, że jest sprężysta, to lotion może zostać na skórze i się nic z nim nie stanie. Po prostu wieczorem go zmyjecie, on sobie będzie tam działał i odżywiał, <laughs> tak? Przez dłuższą chwilę. No i tak jak powiedziałam, taki lotion e, można po prostu używać codziennie e, przez okres całego e, dwóch miesięcy praktycznie, no bo czerwiec, e, maj, czerwiec to mamy do czynienia z kwiatami czarnego bzu. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów na Zielonym Zagonku. Do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!